Moje drogie panie, drodzy panowie, zaczynam ten vlog z pracy, z takiego kantorka, z którym się przebieram. Dosłownie teraz wychodzę, jadę na lotnisko, bo przyjeżdża do mnie Karina. Mam coś w zębach? Nie. Spodnie, samby, długie rękawy. Zrobimy tak, będzie trochę cool. Czekamy na moją pracowniczą bestii, bo się z nią zmieniam. Tak naprawdę mogę wyjść szybciej, ale chcę się z nią spotkać. Przyszła, przyszła, widzę ją na kamerach. Czy ona idzie tu? Idzie.
Nei, du vel.
Vil du være på min YouTube?
Ok. Skal jeg gjøre det?
Noe dumt.
Er det dumt?
Póki ze mną jest. Jak się, jak się czujesz w Norwegii?
Było super.
Przeczytaj górę.
Oslo Lufthavn. Gardermoen Station.
Dobrze. Ja!
No i y, musiałam gdzieś ten plakat spakować, więc włożyłam do torby. Nie było z tym problemu.
Czekaj, zrób, zrób się ładnie. Udawaj, że cię nie nagrywam i po prostu jak będzie jakiś zakręt, powiedz, ja cię kręcę, ale zakręt.
Ja cię kręcę.
Patrz, jakie jezioro jest. No patrz na lewo.
Ale jezioro.
Karina. No nie? I tam jest taki czerwony domek, taki malutki. Jest flaga Norwegii. Oj, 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 drewienko mi spadło.
Jest tutaj automat z przekąskami i kawę sobie można zrobić tutaj.
W pociągu.
W Polsce takich nie ma.
Trzymaj ty, bo ty masz lepszy zasięg.
Ale niebieskie oczy.
Ach, te twoje oczy. Jedziemy sobie do Oslo, będziemy jeść.
Jeść. Będziemy jeść. Leci samolocik. Hop. <laughs> Mm, mm, mm.
Mhm, mhm.
Mm, mm, mm.
Weź fryteczkę w tym białym sosiku.
Dobra.
Co nie?
Z czego jest ten sos? Sara zjadła pomidora. Kurczaczek.
Ile tu będzie mlaskania? Fu. Ogóreczek w sosiku. Mm.
Dobrze, że tu przyszłyśmy.
Mhm.
O nie. Mam między jedynką a dwójką kurczaka pokazać ci?
Tak, pokaż mi.
Czekaj, tylko zjem resztę.
Ale on jest... Mogę ci wyjąć, bo...
No.
Ale taki.
Taki malutki.
Okej.
Pysznie.
Moje lepsze.
Że twoje danie?
Noki.
No. Już czułam się tutaj zaatakowana.
Nie, nie, nie.
Ej, ale chcę jeszcze tego kurczaczka.
A ja tego.
Dobrze.
Rozumiemy się.
Mhm.
Mhm.
Chcesz całego tego za jednego takiego?
Mhm.
Możesz z fryteczką. To jest, to jest mój love language. Żartowałam. Test chlebka, bo on jest bardzo pyszny.
Ja chcę chleb. Chcę tego chlebka. Dobra, zobaczmy.
Chlebek, proszę.
<laughs> Środek chleba, dobrze.
Pyszniutki.
You're going home with me. Ocie. Ocie, kocie.
Mhm.
Co chciałam zjeść? A. Już zapomniałam, wiesz?
Kurczę, tyle rzeczy na talerzu.
No właśnie, się, się gubię, za, za dużo rzeczy, nie? Chyba zdjęcia kurczaczka.
No mój kurczaczek. Kurczę.
Ale jak ty go... Co ty, ro... Co ty z nim robisz, Sara? O, poszło! Mm. Właśnie ktoś beknął tak mega głośno. Sara leży i nie wstaje.
To było mega śmieszne.
Bardzo możliwe, że to byłabym ja.
Pani ma chyba ogon. Nie oceniaj książki po okładce.
Wow. Ej, to jest bardzo duża tablica informacyjna. Taka bardzo duża.
Bardzo duża tablica informacyjna.
No gigantyczna.
Wejdę, wyjdę, wejdę w twojej głowie. Jest pijana, no i buja się po klubach.
Czekaj, jak to leciało? Karma is a bitch. I should know better.
O, o teraz, teraz jest kontrola biletów, tym razem nas nie prankują.
Ja.
No, pokaż panu bilecik. Zaczynamy tą rozgrywkę. Proszę pokazać mini golf.
Minigolf.
Mini golf, mini kijki, mini my.
Minigolf.
Mamy piłeczkę, ja mam różową, bo mam przywilej.
Mamy. Ja mam niebieską.
I zasady są takie, że masz osiemnaście, ale ja w sumie nadal nie rozumiem, co my mamy robić.
Dołków.
Okej, gramy.
Gramy.
Zapraszam.
Go, Sara, go. Hop. Podejście drugie. Wiatr sprzyja czy nie sprzyja? O, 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 wow, daleko.
Ej, dobra. Dobra, dobra, teraz twoja kolej.
Dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Dobra, leciutko, musisz tak trafić w tą piłeczkę. O. Ej, to jest niesprawiedliwe. Ja ci zaraz wybiję tą piłkę. O, nie.
Oj, o nie, nie.
Nie traf, bo to jest mój kanał i chciałabym wygrać. I strzał. To jest bardzo emocjonująca rozgrywka.
Proszę.
Wow, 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 wow.
Nie, nie.
Sorry, cenzurka.
Y, jak potrącisz moją piłkę, to wracasz na początek, tak słyszałam.
Tak, to prawdziwe reguły. O mój Boże! Ej, jestem w szoku.
Y, ja też. Grałam pierwszą rundę, ale to sobie trafnij jeszcze.
Poza golfisty. Pięknie.
Jej! Y, pole drugie, tam mamy.
Nie, już nie jest łatwa gra.
Dobra, patrz to. No. Nie wiem, czy ci kiedyś mówiłam, ale ja trenowałam golf, jak byłam mała.
Widać.
Skup się.
To się zakręciło.
Wygrane uderzenie.
Nie.
Trafisz, to mamy remis.
Stresujące, nie powiem.
Kurczę, mamy remis. Plan jest prosty. Wygrana.
Ta. Wow! Myślę, że jeszcze raz musisz.
Muszę od nowa.
No, lecisz. Gdzieś tu jest.
Dobra, czy ja ją znajdę. Ej, bo mi...
Ta piłeczka powinna mieć lokalizację, jak w iPhone'ach. Jest różowa, powinna być widoczna.
Ale nie jest.
Ojej. Halipcia. Podejście trzecie.
Tor trzeci, podejście trzecie.
Tak.
Dobry wiatr.
Wiatr sprzyja.
Teraz leciutko, leciutko.
Leciutko. Ładnie, ładnie, ładnie.
Czemu ten pan chodzi w kasku, a wynosi śmieci? Oj, oj, oj.
Woo! Woo!
Nie traf. A mamy kolegów, kompanów.
Mamy kolegów.
To nie fajne.
Mm-mm.
Ko- Ej, robimy dwa na dwa. Dawaj, spytamy się ich, czy robimy dwa na dwa. O. Dobra.
Dobra, teraz ty.
Nie! Mój telefon! A. Kto jest? No i jasna.
Uwaga.
Dawaj. O, jak mi przykro. Oj, oj. Koledzy, koleżanki, piłka nam wypadła z toru i było dziwnie.
I poszła do kolegów. Dobra, dajmy ją gdzieś tu.
Okej. Piłka w dziurze. Powtarzam. Zobaczmy. Show me what you got.
O! Dobra, to było ładne.
Nie popełniaj błędów w przeszłości tych samych. Patrz.
Uczymy się na błędach.
Nie, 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 kochanie, nie cofaj się, nie, nie, nie.
Ładnie. Pogo, pogo.
Cisza. Zawodnik przygotowywuje się do oddania strzału.
No.
Koledzy są na torze piątym, my jesteśmy na torze ósmym, a oni przed chwilą przyszli.
A my długo tu już jesteśmy.
Właśnie przyszli na tor szósty i yy, czuję, że musimy to szybko rozegrać, dlatego chodź.
Dokładnie. Patrzcie, jaki tutaj ze zjeżdżalnią.
Patrz, szybka rozgrywka.
<laughs>
Excuse me, could you please slow down? Szybka rozgrywka, pamiętaj.
Ej, nie cofaj się, ej!
I koledzy nas prześcignęli. Nie ma! Nie ma! To pod content.
Nie ma tak.
Już się nie pultaj. Jak trafisz, to...
Już ci...
Teamwork. To oni tacy dobrzy są. Zobaczmy. Zaczynaj. Proszę.
Ja? Dobra.
Tak. Tak chyba robią profesjonaliści, że się zastanawiają długo. Ja też tak zrobię zaraz. Brawo. Klasa.
Ło!
O! Znaczy, jak co dzień.
Dzień jak co dzień.
<gasps> Trafił.
U. No. A było. O, o! No.
Dawaj.
No i kur...
Z czego się śmiejesz? Trafiam, trafiam. Czujesz to?
Tak.
Czuję to w moich nogach. Wow, to było profesjonalne.
Tak. Nie skręcaj! Nie!
Cztery, pięć, tutaj.
Przestań już liczyć, proszę.
Sześć, oj, siedem, oj, osiem, <laughs> dziewięć.
No, widziałaś to?
Ja miałam ruchów trzy, a koleżanka obok miała ruchów dziewięć. Jak się czujesz z tym?
Nie komentuję.
Nagrasz mi, jak nonszalancko stoję z kijkiem?
Mhm. Trzymaj.
Czekaj!
Masz korę na bluzie.
Do czego to doszło, że piłeczkę muszą nam koledzy podawać? Idź grać.
To tak specjalnie było.
Okej, okej, okej.
Ładnie. Wiatr nie sprzyja.
Kurde. <gasps> Ty to widziałaś? O!
No kurczę.
Jej! Nie. Cztery.
Cztery. No nie możesz pobić mojego rekordu.
Pięć.
Pięć. Dobra, nasi koledzy idą. Nie.
Oj, skończyli.
O.
Ile ptaków, zobacz.
To trzeba zamknąć.
Aha.
Tak?
Nie wiem, ten tor jest nieźle zwariowany.
Zostawmy otwarte po prostu. A, trzeba zamknąć, trzeba zamknąć wtedy.
Proszę Państwa, trafiłam dołek. Ostatni tor, pierwsza próba.
To są...
Koleżanko, nie masz szans. Trzeci.
Elo.
Brawo. Podliczanie punkcików.
Pięć.
Wygrałam?
No.
You can't just fucking quit. Remember this. This isn't a hobby. This isn't a fucking joke. It's a fucking lifestyle. Learn to help yourself. Don't count on other people to help you.
Wygrałam. To był taniec zwycięstwa.
Mogę to wziąć?
If the sun refused to shine, baby, would I still be your lover? Would you want me there?